No i siemaneczko. Weekendzik, kolejny wypad do wody. Dzisiaj sam. Bardzo fajna woda, ciepło, wiatr nie wieje. Widzę, że tutaj bardzo mocno podmyło tą plażę i wody dużo odeszło, także będzie można wejść głębiej w woderach dzisiaj. Jeszcze jak dla mnie na piankę za zimno, tyle godzin siedzieć. No i co? Amfibio, mała cewka. Miejscówka ta co ostatnio, tu gdzie wychodziły stare monetki. Także co? Do pierwszego sygnału, narka. No i pierwszy ciekawszy sygnał, dyszka z P R L-u. No i jest drugi pieniądz, pięć groszy. I zryweczka. Piszczała jak dziesięć gram złota. I jest jeden ziko. No i jest groszóweczka. Dzisiaj sypię monetkami ładnie. Patrzcie, a teraz uratujemy pszczołę. O, skrzydełka zamokły. No dawaj, leć, ej, halo. Lecisz? Wyrzucę ją na brzeg, podeschnie może w otworunie. No i patrzcie. Skrzydła otworzyła, ale ma mokre. Posadzę ją tu na krzaczku. No dawaj, dawaj. Dawaj, Zuza. Trzymaj się. O, podeschnie i odfrunie. Patrzcie, jaka ładna dupeczka wyszła od myśliwskiej. Ale tutaj taka stara z tym bocznym zapłonem. No i taki tam skromny gwoździk. No i z tym gwoździkiem w sicie jeszcze był ołów. No i jest dwadzieścia ziko z P R L. I jest ołowiks. I dwadzieścia groszy współczesne. I jakaś taka śrubka dziwna. Powiem wam, że fajną miejscówkę tu trafiłem. Bardzo jest tutaj wypłukane. Tu leży sygnał koło sygnału i wszystkie praktycznie podejmuję za pierwszym razem. To leży prawie na wierzchu. Ale muszę wyjść trochę z wody, odpocząć, bo mam problem z woderami. Strasznie mnie w kostki gniotą pod naporem wody. Ja muszę tam coś, kurde, włożyć chyba do tych butów.
Dobra, mała przerwa i ryjemy dalej. I grosik wyskoczył. No i coś tu jest. Chyba pięć groszy. No i patrzcie, jaki kaliberek wyszedł. Spory. Taki pocisk. I dyszka. dziesięć groszy. Współczesna. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. I znowu dyszka. I kluczyk. Ale chyba jeszcze kilka tam leży. W tej samej dziurze dzwoni. No i takie spore coś. Nie wiem co to. I ołowiks. No i patrzcie, kawałek sikorka. Niestety kawałek. dziesięć groszy. No i mamy ołowiks. No i patrzcie, drugi boczny zapłon. Ołowik. No i dzisiaj mnie prześladują te dziesięciogroszówki. Już któraś z rzędu. Kurde, patrzcie, już myślałem, że jakiś medal znalazłem. Ale też jest ładny. Nie wiem co to. Nie wiem, czy to coś na GoPro będzie widać. On nie wyostrza. Ale jakaś tabliczka aluminiowa. Bierutowice, świątynia Wank. Taka blaszka. Do czegoś była przytwierdzona, bo widać dwie dziurki. No ale ładna rzecz. W domu sobie wygoogluję, gdzie ta świątynia jest. I znowu dyszka. I znowu dupka, ale tym razem współcześniejsza. No i dyszka P R L-ka tym razem. Trochę już zmierzam w stronę wyjścia, ale tu się zatrzymam. Jak są P R L-ki, popatrzymy. Grosik. I jeden ziko współczesny, ale coś tam jeszcze dzwoni w tej dziurze. Zaraz sprawdzimy. I jest nowotko. dwadzieścia ziko. I kawałek jakiegoś zapalnika.
Nie wiem co to, ale jakiś P R L-ek. Tu orzełek wychodzi. No i patrzcie na to, jest pierścioneczek. Niestety ani srebro, ani złoto, miedziucha, ale bardzo ładny. Sygnecik. Tutaj już woda zrobiła z nim swoje, ale jakiś, jakaś głowa tutaj jest. Bardzo ładny, elegancko. Ale spota trafiłem, to wszystko wychodzi tutaj z jednego miejsca. Teraz Z. Dyszka. I P R L-ka. Ale nie wiem jak. I dyszka P R L. I następny kluczyk. I grosik. I dyszka. No i podsumowanko z bunkra, z takich lepszych fantów. Wypadło dwadzieścia sześć monetek. P R L i współcześniaki. Tutaj ta tabliczka, jeszcze nie sprawdzałem, od czego mogła być, ale ładna. No i mój sygnet. No wydaje mi się, że to papież jest. No niestety miedziucha, ale tak cieszy. Do kolekcji. No co, widzimy się w następny weekend. Pewnie też w wodzie, o ile pogoda dopisze. Narka.